Tuż po finale Eurowizji Junior dwa tysiące dwadzieścia jestem z Alą Tracz, naszą reprezentantką i jej mamą. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przede wszystkim w imieniu fanów Eurowizji, Alu, chciałbym Ci pogratulować i podziękować, że tak godnie i fajnie reprezentowałaś nas w tym roku.
Dziękuję bardzo.
Ja przyznam się szczerze, dwa razy głosowałem na Ciebie, czyli te, w tej pierwszej turze i w tej, tej drugiej. Wiem, że wielu fanów Eurowizji również. Jak Ty się czujesz po tym konkursie?
No, bardzo dobrze.
Dzień jak co dzień, bo to w ogóle nie jest pierwszy konkurs, w jakim brałaś udział, taki międzynarodowy.
To znaczy, no niby tak, ale jednak na Eurowizji e, emocje są o wiele większe.
A jak oceniasz właśnie z perspektywy czasu te przygotowania? Czy było fajnie? Jak, jak ten czas będziesz wspominała?
No było naprawdę bardzo fajnie.
Dobrze. E, powiedz mi, Alu, Eurowizja Junior zakończona, ale co teraz? Jakie plany w najbliższym czasie, dniach, tygodniach, miesiącach?
E, no na razie nie myślałam, ale jutro z moją e, siostrą Olą e, no będzie premiera naszej wspólnej piosenki świątecznej w pytaniu na śniadanie.
Wow, no to będziemy na pewno, na pewno oglądać. E, jeszcze takie pytanie, bo w Eurowizji Junior mogą wziąć e, udział dzieci do czternastego roku życia. Ty masz dopiero dziesięć, więc jeszcze w sumie cała eurowizyjna kariera przed tobą. Czy chciałabyś wziąć udział w takim konkursie ponownie?
Tak, bardzo bym chciała.
No to cóż, będziemy w takim razie oczekiwać. I ostatnie takie pytanie. Dostałaś misia od Martina Ostendala. Czy on już ma imię?
Jeszcze nie.
A tak jakbyś, tak jak myślisz, jak on może się nazywać, jakbyś chciała...
<laughs> Jeszcze nie myślałam.
Jeszcze nie myślałaś. Dobrze, to jeszcze podpytam o jedną kwestię. Valentina wygrała tegoroczną Eurowizję Junior. Jak ci się podoba ta piosenka? Bo wiem też, że miałyście okazję pisać na Instagramie. Czy złożysz Valentinie gratulacje?
No tak, Valentina zaśpiewała cudownie, miała cudowną piosenkę <laughs> i bardzo jej gratuluję.
Dobrze, dziękujemy w takim razie bardzo. Tobie życzymy, Alu, powodzenia i oczywiście robimy jutro odsłuch piosenki.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, piątka.
Dziękujemy.
Dziękujemy.